Na pewno to jest ważny punkt, bo, bo wygrać punkt w Lubinie z zespołem, który, który mocno się bije i który tutaj wygrywa z Rzeszowem trzy zero i walczy z innymi zespołami, który wygra w Jastrzębiu. To jest zespół, który już od kilku lat pracuje sobie na swoją tożsamość. My zaczynamy budować tą swoją tożsamość G K S-u Katowice i, i z perspektywy punktu się na pewno cieszymy, ale ja uważam, że i to widziałem po chłopakach przede wszystkim, że jest duży niedosyt i, i dobrze, że taka reakcja jest. Dobrze, że jest reakcja niedosytu, że nie jest zachwycenie tym punktem, bo tak, tak nie możemy być. My zawsze walczymy o zwycięstwo, zawsze będziemy próbować to zwycięstwo y, próbować wywalczyć swoją grą przede wszystkim, nie licząc tylko na błędy przeciwników. I ja jestem dzisiaj naprawdę zadowolony z postawy chłopaków, że walczyli, że nie poddawali się, mieli słabsze momenty, ale z takim przeciwnikiem takie momenty są, więc y, punkt ważny. Cieszę się z niedosytu, bo będzie jeszcze większa wola y, do pracy na treningach. Za kilka dni mamy kolejny ważny mecz u siebie. Zapraszam już teraz wszystkich serdecznie, bo naprawdę jesteście nam potrzebni. Tym bardziej, że gramy co trzy dni mecze, więc, więc tego, tego zdrowia jest troszeczkę mniej, ale myślę, że na naszej hali y, z kibicami naszymi będzie nam o wiele łatwiej grać i wygrywać z kolejnymi przeciwnikami.
Witamy sędziów, to tradycyjnie przywitajmy tych, którzy dzisiaj pociągną ten doping. Serdecznie przywitajmy tych, którzy poprowadzą dzisiejszy pojedynek. Sędziów pierwszy.
Organizatorów. Zapraszamy serdecznie do potężnego dopingu, także
To jest taki przeciwnik, taki przeciwnik i, i wiedzieliśmy, że taki mecz będzie, będzie trudny, może być długi, bo, bo to jest tak samo, mówię, no mieliśmy lepsze momenty, oni też mieli lepsze i słabsze. Myślę, że y, mieliśmy problem troszkę i ja mam tutaj os-, duży niedosyt, jeżeli chodzi o, o jako całokształt całego, całego meczu, jeżeli chodzi o obronę do, do Kaczmarka, którym wiedzieliśmy, byliśmy w pozycjach, ale podbijaliśmy piłkę, nie to, że nie, ale mogliśmy troszkę więcej podbić, bo to jest chłopak, który atakuje, ok, wysoko, ale nie atakuje y, tak mocno chociażby jak Karol Butryn, więc, y, więc na pewno tu mieliśmy troszkę problem, ale to było normalne. Jeżeli dwa zespoły chcą walczyć, chcą oddać naprawdę wszystko, a my oddaliśmy dzisiaj naprawdę dużo serca w to, to, to ten mecz tak może być, bo to jest siatkówka. Ja po pierwszym secie wygranym, po drugim przegranym yy, nie byłem zdenerwowany, że przegraliśmy. Taka siatkówka, wiedzieliśmy, że tak będzie, więc śmiało i do przodu i, i to cieszy, bo trzeci set przegraliśmy dużo w przyjęciu, ale bez błędów. W czwartym secie wróciliśmy przy trudnych piłkach do grania i o to chodzi, żeby jeżeli gdzieś tam ktoś przejmie chwilę inicjatywę, żeby cały czas walczyć, bo swoje momenty też, też są i to jest najlepsze, żeby je wypracować, a nie czekać tylko na błędy yy, przeciwnika.
Za to taki utwór.
I wygrywamy to spotkanie, wygrał ten mecz zespół Cuprum! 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 Po godzinie osiemnastej, natomiast my
Dzisiejszego wieczoru, o właśnie tego.
W W W kropka asapolska kropka p l.